Hola chicos! Nazywam się Adriana Wisłocka i witam Was bardzo gorąco w kolejnym podcaście o kulturze Hiszpanii. Dzisiaj porozmawiamy sobie o trzech stereotypach, bo wiele osób naprawdę kojarzy w ten sposób Hiszpanię i Hiszpanów, a przecież nie cały kraj i nie wszystkie osoby, które w nim żyją, muszą takie być. Bo czy Hiszpania nie kojarzy się nam z odwieczną fiestą lub siestą? No właśnie. A czy aby na pewno wszyscy Hiszpanie śpią między czternastą a siedemnastą? Zanim jednak zaczniemy, chciałam przypomnieć Wam o zapisach do Akademii Instahiszpański na w w w kropka instahiszpański kropka com. Co znajdziecie w Akademii? Przede wszystkim klasy gramatyczne, które są w formie wideo i pojawiają się regularnie co tydzień. Dotyczą najróżniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o gramatykę hiszpańską i są dla poziomów od A zero do B jeden. Są nagrane w bardzo ciekawy i oryginalny sposób, ponieważ wychodzę z założenia, że życie jest zbyt krótkie na nudne zajęcia hiszpańskiego. Do każdej klasy dołączony jest P D F z ćwiczeniami i odpowiedziami. A teraz, nie przedłużając, vamonos! Tak jak już Wam na samym początku wspominałam, porozmawiamy sobie trochę o stereotypach hiszpańskich. Stereotyp to nadmierne uogólnianie przez ludzi i zazwyczaj odbywa się poprzez własne obserwacje albo poprzez przekazywanie informacji słownie. Co to znaczy przekazywanie informacji słownie? To znaczy, że na przykład ktoś nam kiedyś o czymś opowiedział, powtórzyła to kolejna osoba i kolejna osoba i kolejna osoba i zaczynamy wierzyć, że faktycznie tak jest. Stereotypy mogą być pozytywne, neutralne albo negatywne. Takie mity mogą się brać nie tylko ze względu na informację, którą gdzieś tam kiedyś od kogoś usłyszeliśmy, ale mogą się też brać z braku wiedzy na dany temat. Jak mówię słowo Hiszpania, to jakie wy od razu macie skojarzenia? Możecie mi o nich napisać w komentarzach. Mnie Hiszpania, zanim zaczęłam do niej wyjeżdżać, kojarzyła się z wiecznym słońcem. trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, kiedy jest ciepło i słonecznie. Zero wiatru, zero chmur na niebie, po prostu upał i wieczne leżenie na plaży i wiecie, taka sielanka. A tak naprawdę przecież Hiszpania jest bardzo różnorodna, bo co innego jest, kiedy mówimy Hiszpanię i patrzymy na południe, a co innego jest, kiedy mówimy Hiszpania i jedziemy na północ. I nam Hiszpania zazwyczaj kojarzy się właśnie z Andaluzją, czyli z południem, z ciepłem i to też jest dobre skojarzenie, ale nie możemy zapominać o północy, czyli na przykład o kraju Basków, o Asturii, gdzie no ta pogoda wygląda nieco inaczej. Dla niektórych to, co teraz powiem, może będzie szokiem, a może nie, ale przecież wiadomo, że w Hiszpanii również może spaść śnieg. I wiadomo, nie mówię tutaj o takich rejonach jak Walencja, Malaga, ale na przykład w Galicji jest to całkiem normalne. Nie wiem, czy śledzicie informacje na bieżąco, ale z tego co pamiętam, to rok temu, mamy teraz dwa tysiące dwudziesty drugi rok, spadł śnieg w Madrycie i wywołał niezwykły zaskok wśród ludzi, bo wszyscy myśleli, że no jak to śnieg w Madrycie? Nikt przecież nie padał śnieg w Madrycie. A okazuje się, że jednak co ileś tam lat nawet w Madrycie potrafi spaść śnieg. Więc to nie jest tylko tak, że trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku mamy dni słoneczne, nie pada, nie ma śniegu, nie ma wiatru, nie ma niczego, tylko i wyłącznie słońce.
bo jak widzicie, jest to właśnie stereotyp. Chociaż powiem Wam, że mam tutaj taką małą anegdotkę, bo faktycznie jak mój przyjaciel Pedro przyleciał po raz pierwszy do Polski, a jest to osoba, która urodziła się na Majorce i praktycznie całe życie mieszkała na Majorce i z tej Majorki nigdy nie wyjeżdżała. I po raz pierwszy w życiu bodajże miał wtedy dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć lat, może był trochę starszy, młodszy, no ale zobaczył po raz pierwszy w życiu śnieg i cieszył się po prostu na jego widok jak dziecko. I doszło też do takiej przezabawnej sytuacji, bo zaczęliśmy się ślizgać ze znajomymi na zamarzniętej tafli, no i Pedro też chciał spróbować. No i wiecie, my jak wbiegamy na tą taflę, no to tuż przed wbiegnięciem na nią, tuż przed ślizganiem się, tak jakby troszkę zwalniamy. Mamy, wiecie, jesteśmy przyzwyczajeni tak naprawdę do tego, jak to się robi. No a Pedro, który o tym nie wiedział, po prostu wbiegł na tą taflę cały rozpędzony. Jak wywinął orła, to sam biedny nie wiedział, co się dzieje. Jest nawet taki śmieszny film nagrany, jak uda mi się go znaleźć, to go wrzucę. A ja oczywiście, jako dobra przyjaciółka, zamiast mu podać rękę, zapytać się, czy jest wszystko okej, czy coś mu się nie stało, czy wiecie, czy żyje, czy nic sobie nie połamał, to się po prostu tak zaczęłam śmiać, to wszystko jest nagrane na filmie. Oczywiście nic mu nie było, a my po prostu wszyscy laliśmy ze śmiechu z tej całej sytuacji. Jeżeli chodzi o okres zimowy, to powiem Wam, że w całej Hiszpanii potrafi być zimno, bo nawet na Majorce, która wydaje nam się taką dosyć tropikalną i zawsze ciepłą wyspą, można zmarznąć. Co innego jest na Kanarach, bo faktycznie tamten klimat jest troszkę łagodniejszy, ale jeżeli mowa tutaj o południu Hiszpanii, czy właśnie o Balearach, no to tutaj kurtki czy bluzy w okresie zimowym są mile widziane i ludzie je noszą. Warto wiedzieć, że w hiszpańskich domach rzadko kiedy spotka się coś takiego jak ogrzewanie. Już coraz częściej zaczyna to występować, no bo mimo wszystko ludzie faktycznie zaczynają marznąć i dużo wygodniej żyje się w domu z ogrzewaniem, ale na przykład na takiej Majorce wiele domów jeszcze takiego ogrzewania nie ma. Więc nie ma co się dziwić Hiszpanom i tu pojawia się kolejny stereotyp, aczkolwiek nie będę się w niego za bardzo teraz wdrażać, że Hiszpanie przesiadują bardzo długo na zewnątrz. No bo wyobraźcie sobie, że w domu macie pięć stopni, a na zewnątrz jest dwadzieścia. No jeżeli miałabym do wyboru zamarzać w domu pod kocem, a po prostu zrobić coś fajnego na zewnątrz, na dworze, pochodzić po plaży, pospacerować sobie, pójść do baru i napić się piwka, no to wiadomo, że też wolałabym w ten sposób spędzić mój czas wolny. Mój tata się zawsze śmiał, że jeżeli wejdzie się do baru i jest tam powiedzmy trzydzieści osób albo pięćdziesiąt i wszyscy zaczną chuchać, no to wiadomo, że jest cieplej, więc automatycznie chce nam się w takim miejscu siedzieć, a nie zamarzać właśnie przy pięciu stopniach w naszej chacie. Mamy też takie przeświadczenie, że w Hiszpanii nigdy nie pada. No bo skoro mamy trzysta sześćdziesiąt pięć dni słonecznych, no to gdzie ten czas na deszcz? Ale tak naprawdę warto wiedzieć, że na przykład na północy pada deszcz nawet w wakajki. I nie chodzi o to, że leje on codziennie, ale jest możliwy. A w okresie wiosennym potrafi padać również na południu. Na Balearach również. Hiszpanie mają nawet takie powiedzenie: En abril aguas mil, czyli w kwietniu tysiąc wód. Czyli dokładnie, że w kwietniu po prostu dużo pada. Pamiętajcie jeszcze o tym, że w Hiszpanii jest wilgotny klimat.
Więc co innego jest spędzić zimę na przykład w Polsce, a co innego jest spędzić zimę w Hiszpanii. Po prostu ta wilgoć powoduje, że inaczej będziemy odczuwać chłód. No dobra, skoro była mowa o wspaniałej pogodzie, to nie może też zabraknąć stereotypu związanego z odwieczną fiestą. Krąży taki stereotyp, że Hiszpania to wieczna impreza, że Hiszpanie wykreowali sobie taki styl życia. Skąd w ogóle bierze się takie przeświadczenie? Być może dlatego, że Hiszpania ma ogromnie dużo fiest. I mówiąc fiest, nie mam na myśli tylko imprez na dyskotekach, tylko też świąt narodowych, no bo wiadomo, że la fiesta oznacza imprezę, ale może też właśnie oznaczać święto narodowe, czyli ma dużo takich dni wolnych od pracy. I w takie dni Hiszpanie lubią po prostu wychodzić do barów, restauracji, spędzać czas z przyjaciółmi lub z rodziną. I w porównaniu z nami, Polakami, chyba oprócz takiej majówki, gdzie każdy podróżuje, to raczej po prostu w takie dni wolne siedzimy w domu, odpoczywamy, oglądamy filmy, seriale i też jakby spędzamy ten czas z przyjaciółmi czy z rodziną, ale wygląda to nieco inaczej. Dlatego jak jedziemy do Hiszpanii i wiecie, widzimy wypełnione po brzegi bary, także po prostu no nie ma gdzie wejść wieczorami, tak samo imprezy typu dyskoteki, no to nam się wydaje, że właśnie Hiszpanie tylko i wyłącznie imprezują. Co więcej, jeżeli mowa o takich imprezach narodowych, to Hiszpania świętuje takie rzeczy na zewnątrz i jest to mega popularne. Na pewno słyszeliście o takich świętach jak Fallas, czyli święto ognia w Walencji, bitwa na pomidory w Buñol, czy karnawał na Teneryfie. O fiestach ogólnie jeszcze sobie porozmawiamy, ale żeby Wam tutaj bliżej przybliżyć ten temat, no to musiałam trochę Was w to wdrożyć. Kolejną ciekawą rzeczą, która sprawia, że myślimy, że Hiszpanie to wieczni imprezowicze, jest to, że praktycznie każdy posiłek je się w barze, przez co mamy wrażenie, że właśnie nigdy nie pustoszeją. Nie oznacza to jednak, że każdy Hiszpan czy Hiszpanka tacy są, że po prostu cały dzień spędzają w tych barach i cały czas tylko i wyłącznie imprezują. Bo nie wszyscy przecież lubią i muszą lubić wychodzić na bibę. Niektórzy wolą na przykład na spokojnie pójść do kina, bo nie chcą na drugi dzień obudzić się z mega dużym kacem. Aczkolwiek faktycznie wielu osobom taki styl życia bardzo odpowiada. I ostatnim hiszpańskim stereotypem, jaki wybrałam na dziś, jest tym, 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 siesta. No bo skoro była fiesta, to i o sieście trzeba pogadać. Ile osób wierzy, że każdy Hiszpan ucina sobie popołudniową drzemkę? Hm? Przyznać się. Taka siesta zazwyczaj trwa od godziny czternastej do siedemnastej. I siesta została wprowadzona przede wszystkim przez te godziny upalne. Między czternastą a siedemnastą jest tak zwana godzina szczytu. Mm, ciężko to nazwać godziną szczytu. U nas jest na przykład dwunasta taką godziną, gdzie faktycznie Ja pamiętam, jak byłam mała, to mama zawsze zabraniała mi wychodzić o godzinie dwunastej w wakacje i kazała mi siedzieć w domu i przeczekać tą najgorszą godzinę. Nie mogłam się wtedy kąpać, jak byliśmy pod namiotami. A w Hiszpanii właśnie jest tak między czternastą a siedemnastą, że jest tak mega, mega gorąco. No i wtedy Hiszpanie mają przerwę. Ale to, że siesta istnieje, nie oznacza, że jest to czas na sen. Wiadomo, że są osoby, które między czternastą a siedemnastą ucinają sobie drzemkę i zazwyczaj mówi się o takiej półgodzinnej drzemce, bo jest ona bardzo zdrowa i regeneruje organizm i w ogóle, ale tak jak Wam wspominałam, nie wszyscy Hiszpanie to robią. Niektórzy po prostu wolą poświęcić ten czas na coś innego. Nie wiem, czy Wam też się wydaje, ale jeżeli chodzi o stereotyp związany ze siestą i ze spaniem, to chyba jest mistrz wśród mitów o Hiszpanii. Ale co jest najśmieszniejsze, to Hiszpanów zalicza się w Europie do narodu, który, uwaga, najkrócej śpi. I chociaż ulice miast pustoszeją o tej godzinie czternastej i wracają do życia dopiero po godzinie siedemnastej albo osiemnastej, bo siesta też jest ogólnie ruchoma, nie w każdym miejscu ta siesta jest od czternastej do siedemnastej, zdarzają się takie miejsca, że w ogóle tej siesty nie będą miały, to chociaż ona trwa, to chodzi tutaj bardziej o pracę sklepów, czy na przykład aptek, że są zamknięte. W tych godzinach, jeżeli będziecie chcieli na przykład coś kupić w sklepie albo w aptece, to może zdarzyć się tak, że akurat pocałujecie klamkę. Natomiast jeżeli chodzi o bary, to w tych godzinach możemy na przykład nie dostać nic do jedzenia, bo kuchnia będzie zamknięta. Chyba że mają na przykład el menú del día, czyli menu dnia, o którym jeszcze Wam opowiem, no to wtedy faktycznie to jedzenie dostaniecie. Tak naprawdę wszystko zależy od miejsca. Ja na przykład pracując na Majorce w ogóle do takiej siesty nie jestem przyzwyczajona, bo tam autentycznie wszystko od rana do późnego wieczora jest otwarte. Ale ze względu na to, że to miejscowość turystyczna i po prostu pracuje się tylko pół roku czy tam siedem miesięcy, no to jest zupełnie inaczej niż jak na przykład pojedziecie do Madrytu, do Malagi czy do Walencji. I uwaga, bo to też nie jest tak, że jak wybija godzina czternasta i jak Hiszpanie są w parku, to nagle zaczynają szukać jakiejś pierwszej lepszej miejscówki, żeby się te dwie, trzy godziny kimnąć. No nie, no po prostu tak nie jest. Co Hiszpanie robią w przerwie? Jeśli mieszkają blisko pracy, no to wracają na przykład do domu, oglądają telewizję, bo od około godziny piętnastej zaczynają się wiadomości. A jeżeli znowu ktoś mieszka dalej od pracy, no to na przykład idzie się ze znajomymi do baru, właśnie na El Menú del Día, lub na kawę, piwko i tak dalej. I to jest bardzo ciekawe, bo my w momencie, kiedy mamy to pół godziny przerwy w pracy, no to wiadomo, że sobie piwa nie wypijemy. A w Hiszpanii jest zupełnie inaczej. Tylko też trzeba pamiętać, że u nas ta przerwa na jedzenie trwa pół godziny, w Hiszpanii znacznie dłużej i mimo wszystko piwo hiszpańskie jest nieco słabsze od naszego polskiego piwa. Jeżeli chcecie ogólnie posłuchać o piwie i o tym, czy Hiszpanie uważają piwo za alkohol czy nie, to w opisie podrzucam Wam link do mojego podcastu właśnie o tej tematyce. To, co mnie zdziwiło w pierwszych latach, kiedy mieszkałam w Hiszpanii, to to, że Hiszpanie śpią przed imprezą. Śpią przed imprezą, Ada? W ogóle jest sens? Jest sens, dlatego że w Hiszpanii nie idzie się na imprezę wcześniej niż przed godziną dwudziestą drugą, dwudziestą trzecią. Ja sama jak pracowałam na Majorce od dziewiątej do czternastej, i chciałam wyjść ze znajomymi na imprezę w nasz dzień wolny, to jak wracałam z plaży około godziny dziewiętnastej, dwudziestej, jadłam kolację o dwudziestej pierwszej, to później kładłam się spać na dwie godziny, żeby trochę zregenerować siły. Później wstawałam o dwudziestej trzeciej, szybko się ogarniałam, no i szłam na bibę. Zazwyczaj karaoke trwało do godziny dwudziestej trzeciej trzydzieści do północy, no bo jeszcze tam, gdzie myśmy akurat chodzili na imprezę, to była jedyna dyskoteka, jeżeli chodzi o tą całą wioskę. To impreza po prostu zaczynała się bardzo późno, bo właśnie do dwudziestej trzeciej trzydzieści albo do północy trwało karaoke. I dopiero po tej godzinie zaczynała się impreza i trwała do białego rana. I muszę też przyznać, że kiedy pracowałam w hotelu i miałam godziny od dziewiątej do dwunastej, a później od dziewiętnastej do pierwszej w nocy, to czasami lubiłam sobie taką drzemkę w ciągu dnia uciąć. Najgorzej, jak ze zmęczenia padałam na plaży. No ale cóż, takie życie. I mamy nasze trzy hiszpańskie stereotypy. Podsumujmy. Po pierwsze, nie we wszystkich rejonach w Hiszpanii mamy słońce trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. W zimie też potrafi być zimno, nawet na południu Hiszpanii czy na Balearach. Po drugie, nie wszyscy Hiszpanie to imprezowicze i uważają, że dzień bez fiesty to dzień stracony. Za to większość z nich uważa, że dzień bez siesty to dzień stracony. Mimo to siesta nie polega tylko na ucinaniu sobie drzemki i nie wszyscy Hiszpanie to robią. To był punkt trzeci. Dajcie mi znać w komentarzach, ilu z Was znało te stereotypy i wierzyło w nie, a ile osób wiedziało, że są to tylko mity. Bardzo dziękuję za wszystkie pozytywne opinie, które mi zostawiacie. Jeśli słuchacie mnie na Spotify, to będę ogromnie wdzięczna za kliknięcie w pięć gwiazdek. Dla osób, które kochają gramatykę tak jak ja, przypominam o zapisach do Akademii Instahiszpański na w w w kropka instahiszpański kropka com. Wystarczy, że klikniecie w zakładkę materiały. Jeżeli dołączycie do mojej Akademii już teraz, to otrzymacie dostęp do trzynastu klas, także naprawdę macie co robić. Na stronie głównej znajdziecie również taką przykładową lekcję, żebyście wiedzieli, co się z czym je. A znowu dla wszystkich fanów kultury hiszpańskiej przypominam o zapisach na nasz wyjazd językowy dwa tysiące dwudziestego drugiego na Majorce. Na takim wyjeździe uczymy się języka hiszpańskiego przede wszystkim skupiając na mówieniu, ale nie brakuje również części gramatycznej. Próbujemy kuchni hiszpańskiej, a także wypoczywamy na majorkańskich plażach i basenach, delektując się przy tym pysznymi drinkami. Jednym słowem, mamy bardzo intensywne, pełne niezapomnianych wrażeń wakacje. Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o wyjeździe, cena, poziom, turnusy, obejrzeć zdjęcia lub filmy z poprzednich edycji, to również zapraszam na moją stronę internetową. Tym razem klikacie w zakładkę Wyjazd językowy. Wpadajcie też co środę o dwudziestej trzydzieści pięć na mojego Instagrama, nazwa ta sama, Instahiszpański, na lekcję hiszpańskiego na live'a. A jeśli wciąż Wam za mało, to zapraszam na lekcję hiszpańskiego online. Do usłyszenia wkrótce. Ciao!